Kościół pod wezwaniem świętego Stanisława Męczennika to zabytkowy obiekt. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym trzecim roku w tymże kościele dokonano elekcji Jadwigi na królową Polski. Obecnie na terenie kościoła trwają prace remontowe, a ich koszt to sto dziesięć tysięcy złotych. Prace te polegają na zdjęciu powłok malarskich, odnowieniu zniszczonych tynków i położeniu nowej powłoki na ścianach. W świątyni równocześnie trwają prace remontowe dotyczące instalacji elektrycznej. Koszt tych prac wynosi dwieście tysięcy złotych. Urząd Miasta Sieradza wspomógł siostry kwotą stu tysięcy złotych. Również dochód z tegorocznego jarmarku urszulańskiego przeznaczony został na remont kościoła.
Budynek tego wymaga. Pewne miejsca są już zabezpieczone. W tej chwili wymiana tych instalacji to jest bardzo poważna sprawa, bo dlatego że wielokrotnie nam tutaj jakieś mieliśmy incydenty w związku z tym, z, ze starymi instalacjami. Dlatego jest to bardzo ważną sprawą. Z drugiej strony trudno byłoby wymieniać instalacje, czyli zabezpieczyć jakoś ołtarze i później nie umalować tego kościoła, bo tak to będzie taka podwójna praca, dlatego, dlatego żeśmy się zdecydowały, żeby połączyć to, wymianę instalacji i od razu naprawę tynków i malatury.
Wszystkie prace remontowe mają potrwać kilka miesięcy. Na ten czas msze święte odprawiane będą na krużgankach.